Dzień dobry Państwu. Dzisiaj do księgarni Multibook.pl, do ulubionej księgarni Warszawy roku 2022 zawitał profesor Roman Konik. Specjalnie przyleciał do nas z Wrocławia. Bardzo mi miło. Witam serdecznie w naszych skromnych progach.
Dzień dobry.
Okazją do spotkania, do rozmowy i do wieczoru autorskiego jest jego najnowsza książka Sztuka współczesna, Anatomia upadku, i o tym chciałbym dzisiaj z naszym gościem porozmawiać. I od razu może takie pytanie. Sztuka była definiowana w taki sposób, że musi być jej twórca, jakiś autor, musi być jej odbiorca, czyli grono ludzi, którzy się zachwycają tym dziełem, no i musi być samo dzieło. XX wiek, można powiedzieć, dokonał przewrotu i rewolucji w tym zakresie. Jakby pan mógł powiedzieć, co się wtedy stało, że ta sztuka przestała być taką sztuką, jaką znaliśmy przez tyle wieków wcześniej?
Oprócz tej triady, którą pan wymienił, do tego dodałbym jeszcze inne elementy. Zmieniły się przede wszystkim cele i funkcje sztuki. Oczywiście wydawałoby się z takiego zdroworozsądkowego punktu widzenia, że nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie sztuki bez artysty, sztuki bez artefaktu, sztuki bez odbiorców. Natomiast początek XX wieku, szczególnie to, co dzisiaj nazywamy w historii sztuki wielką awangardą artystyczną, w zasadzie te trzy elementy, wydawałoby się, które stanowią fundament sztuki jako takiej, zostały zmiecione jak pionki z planszy. I nastąpiła, nazywa się to tak ładnie w terminologii estetycznej, zmiana paradygmatyczna. Oczywiście na ten temat można by dużo dyskutować, bo istnieje w zasadzie dwojakie podejście do tej zmiany paradygmatycznej. Niektórzy uważają, że faktycznie wielka awangarda przeorała świat estetyki, świat sztuki w taki sposób, że winniśmy wypracować nowe metody poznawcze, nowy język teoretyczny, a istnieje też druga grupa, która twierdzi, że był to, tak jak nazywa to na przykład Ernest Gombrich, że był to zwykły figiel, który nie zasługuje na to miano, które dzisiaj nadaje się wielkiej awangardzie artystycznej, czyli jako wielki ruch nie tyle, który pojawił się w historii sztuki jako pewna odsłona, ale ruch, który zmienia, tak jak powiedziałem, cele i funkcje sztuki. Tak naprawdę zależy tylko od nas, jak do tego podejdziemy.
No dobrze, ale jak to jest, że gdy wchodzimy, nawet laicy, którzy się na co dzień nie zajmują sztuką, nie znają się, no jednak swego rodzaju zachwyt wzbudza w nas wejście do katedry średniowiecznej, gdy musimy chwilę podziwiać to, że ludzie kilkaset lat temu bez dźwigów, bez całych tej oprzyrządowania, bez całej inżynierii dostępnej dzisiaj w komputerach, projektach i tak dalej, byli w stanie wybudować coś, co dzisiaj po pierwsze stoi po tylu latach, po drugie no jest samo w sobie piękne i nas zachwyca. Tymczasem dzisiaj współczesna sztuka proponuje nam pójście i zobaczenie łopaty stojącej czy do góry nogami, czy normalnie i zachwycanie się, chociaż mimo, że obok stoi tyle samo, czy wiele łopat podobnych i one normalnie by nas nie wzbudziły takiego efektu jak wejście do średniowiecznej katedry, a tymczasem ktoś odgórnie jakby każe nam się tym zachwycać. To jednak płynie to Pana zdaniem ten zachwyt nad tą sztuką współczesną z jakichś takich, powiedzmy, kręgów, bym powiedział, tych, którzy zawiadują tą kulturą, czy no bo odbiorca masowy no, przechodzi obok tych łopat przy budowach i nie zachwyca się nimi, tak? A widząc w galerii zastanawiać się zaczyna, co chciał autor powiedzieć i tak dalej. To gdzie tu jest ten haczyk, który powoduje, że tak zmieniono nas?
Trochę przewrotnie na to pytanie odpowiem. Spróbujmy zrobić taki eksperyment myślowy. Stawiamy przed sobą puszkę wypełnioną odchodami i spróbujmy wzbudzić w odbiorcach zachwyt estetyczny. Oczywiście, jeżeli to wystawimy bez odpowiedniego zaplecza teoretycznego, bez tych fikołków intelektualnych, które zostały nadbudowane nad tą formą sztuki, to oczywiście będzie to zwykłe odrzucenie. Natomiast całe rzesze teoretyków, począwszy od szkoły frankfurckiej, a skończywszy na intelektualistach z kręgu szeroko rozumianej postmoderny, naprawdę bardzo długo pracowały nad tym, by przekonać odbiorców, że w tej formie sztuki jest nie tylko kontestacja tego, co było, ale przede wszystkim pewien zwrot. Tu używa się różnego rodzaju takich pułapek, tak bym to nazwał, intelektualnych, które są zastawiane na odbiorców. Proszę zajrzeć do dowolnego podręcznika, do dowolnej encyklopedii sztuki współczesnej, to zauważycie Państwo we wstępie na pewno znajdziecie taką formułę, że koniec wieku XIX to jest wyczerpanie się pewnej formuły sztuki, tak, że ona już nic nowego, choćby w malarstwie sztuka figuratywna, nic nowego powiedzieć nie może. To jest wyczerpanie się języka sztuki, dlatego sztuka była zmuszona do tego, żeby w zupełnie inny sposób funkcjonować. No to jest oczywiście pewnego rodzaju pułapka, bo dzisiaj, i chcę to jasno i wyraźnie zaznaczyć, nie cała sztuka współczesna nadaje się do tego, by ją wyrzucić na śmietnik. Absolutnie nie, bo w sztuce współczesnej, od wielu lat to robię, szukam pewnych pereł i naprawdę można je znaleźć i pokazać.
które są z mojego przynajmniej punktu widzenia wartościowe. Natomiast jeszcze raz do tego eksperymentu myślowego powrócę. Gdyby artyści awangardowi, począwszy od futuryzmu, a skończywszy na postawangardzie, swoje wygłupy pozostawili bez zaplecza teoretycznego, to gwarantuję Państwu, że byłaby to pewna moda, która bardzo szybko przeszła. Natomiast zatrudniono do tego z różnych powodów całą rzeszę teoretyków, którzy, pamiętajmy, w tym okresie ktoś ze stopniem profesora to nie jest tak jak dzisiaj, tak? W tym okresie, jeżeli ktoś miał tytuł profesorski, to była tak zwana dystrybucja szacunku. Jeżeli on się wypowiadał, to z pewnym autorytetem się na ten temat i ze znawstwem jako ekspert wypowiadał. Dlatego jeżeli z ust tych ludzi płynęły zachwyty i zwrócenie uwagi na tą formę sztuki, no to odbiorcy łapali ten wiatr w żagle. Bo pamiętajmy, że stajemy jako laicy przed taką alternatywą. Albo nic nie rozumiemy z tej sztuki, gdzie wszyscy wkoło kiwają z zachwytem głowami, czyli my jesteśmy jakimś grubiańskim zmysłem, który nie jest w stanie wychwycić subtelności sztuki, czyli nie jesteśmy ekspertami, albo poddamy się tym, którzy mówią nam, co jest wartościowe, tak?
Mowa tu o szkole frankfurckiej i marksistach, tak? I tu bym chciał zapytać, bo ta szkoła frankfurcka, Gramsci wyszli z innego zupełnie założenia niż ci pierwsi rewolucjoniści komunistyczni, że trzeba pójść przez długi marsz przez instytucje, jak oni to nazwali. Czy jakby sztuka współczesna i to, co pan opisuje na kartach swojej książki, nie jest przypadkiem właśnie jakby taką jedną odnogą z tego długiego marszu, że tak jak jest zanegowanie, że są dwie płcie, że rodzina to się składa z mężczyzny i kobiety i tak dalej, i tak dalej. Czy ta sztuka też nie jest jakby takim elementem, który ma być takim klockiem budowy tego nowego społeczeństwa, które będzie potem no, dużo łatwiej zarządzane, dużo łatwiej manipulowane, dużo łatwiej sterowane. I czy tu pan widzi też jakby taką właśnie chęć budowy nowego społeczeństwa, tylko tą właśnie drogą szkoły frankfurckiej?
Tu trzeba rozgraniczyć pewne kwestie, bo Gramsci nigdy nie był członkiem szkoły frankfurckiej i jego program był nieco odmienny od tego, co proponowali Adorno, Horkheimer czy Marcuse. Natomiast jest to bardziej skomplikowana kwestia. Rozpocząłbym od tego, że wielka awangarda datuje się ją na 1910 rok, kiedy ten dandys kosmopolita Filippo Marinetti ogłosił manifest futurystyczny. W zasadzie w historii sztuki od tego momentu datuje się wielką awangardę. Natomiast wszystkie, jak to ładnie profesor Rzeplińska napisała, wszystkie izmy, które później powstały, czyli oprócz futuryzmu dadaizm, sytuacjonizm, konceptualizm, wszystkie te nurty ewaluowały i w zasadzie miały taki rozkwit po 1917 roku.
To jest, szczególnie bym na tą datę zwrócił uwagę, bo dobrze wiemy, co w historii świata się wydarzyło. Kiedy na chwilę przed swoim wylewem krwi do mózgu Lenin zwołuje w 1920 roku wielką, może nie konferencję, ale zebranie, gdzie zaprasza komunistów z Niemiec, z Włoch między innymi, to zastanawiają się, mamy stenogramy z tego, zastanawiają się, w jaki sposób można rewolucję komunistyczną wprowadzić na Zachodzie. I wtedy ustami niemieckich komunistów pojawia się to hasło, że musimy przede wszystkim uderzyć w trzy filary. Pierwszym filarem jest rodzina, drugim filarem jest tradycja chrześcijańska, a trzecim filarem jest sztuka. Sztuka wymieniona została na trzecim miejscu, ale ranga walki o to terytorium sztuki była bardzo obecna w tych ruchach bolszewickich, bo tak należy to nazwać. Dlaczego? Bo sztuka stanowiła pewien rezerwuar nadziei. Ona stanowiła pewne schronienie metafizyczne. Ona była takim ogniwem niewidzialnym, bardzo silnie złączona z religią, szczególnie z religią chrześcijańską. No, popatrzmy na czasy od średniowiecza po wiek XIX, to ten alians sztuki z religią chrześcijańską był bardzo widoczny. I żeby zmienić duszę człowieka, bo to była walka o duszę człowieka, żeby uczynić homo sovieticus, to należało walczyć na tych trzech frontach. Nie jestem ekspertem, nie będę się wypowiadał, jak walczyli z rodziną, to zresztą jest powszechnie dostępne. Jak walczyli z Kościołem, to każdy, kto w Polsce mieszkał, to o tym wie. Natomiast w jaki sposób walczono na terytorium sztuki? Walczono przede wszystkim w taki sposób, jak komuniści niemieccy bardzo ładnie w 1920 roku to określili. Mało kto zna to określenie. Jeden z komunistów niemieckich powiedział, że musimy zacząć od tego, żeby dotychczasowa sztuka Zachodu zaczęła śmierdzieć jak śmietnik. Ludziom trzeba zohydzić to, co było i zaproponować coś zupełnie nowego. To jest zadanie arcytrudne, bo pamiętajmy, że, jeszcze raz to powtórzę, sztuka była do wieku XIX schronieniem dla wielu ludzi. Jak czytamy choćby listy brata Alberta, który, mało kto wie, odrywał się czasami od malowania obrazów i pisywał takie krótkie felietoniki, to doskonale, w trochę toporny sposób, ale doskonale tam tłumaczy właśnie ten rezerwuar nadziei, kiedy brat Albert pisze, czyli Adam Chmielowski, że jeżeli mamy wzburzone morze, to jest taka zatoka, do której wpływamy, otoczona falochronem, gdzie wszystkie wiatry, wszystkie nawałnice cichną i w tej zatoce jest długi pomost, na którym są oświetlone gazowym, ciepłym światłem stoły zastawione suto jedzeniem. To dla niego była sztuka. I to była ta ucieczka z tego świata, który był nie do zniesienia, bo nie było wtedy jeszcze, pamiętajmy, Rzeczypospolitej, błąkali się po różnych, różnych krajach artyści polscy, chcąc studiować, ale to pokazuje tą definicję prawdziwej sztuki, że ten wymiar metafizyczny był tutaj spleciony bardzo mocno takim węzłem gordyjskim z Tym, co duchowe, krótko mówiąc. A jeżeli chcemy wyplenić z człowieka to, co duchowe, no to w te struktury musimy uderzyć.
Tak, jeszcze chciałbym wrócić, bo pan wspomniał we wcześniejszej wypowiedzi o tym, że <clears throat> wśród nawet sztuki współczesnej jest bardzo dużo takich pereł, które można, ale jeżeli by pan miał procentowo powiedzieć, to która ta sztuka współczesna jest dominująca? Ta, która właśnie ma zrobić zapach śmietnika, czy taka właśnie, która jest wartościowa? Jakby to w proporcjach mógł pan ująć?
Ja mogę tylko i wyłącznie odpowiedzieć za zbiór, który ja znam. Ja nie wiem, co stanowi całość, tak? Bo to niepodobna ogarnąć sztuki, która na całym świecie się teraz wydarza. Ja nie chciałbym, żeby to zabrzmiało jak lokowanie produktu tutaj, ale a propos tego mogę powiedzieć, że od 2 lat pracuję nad takim zupełnie prywatnym projektem, który się nazywa Nomen Omen od mojego nazwiska Kronika Konika, gdzie szczególnie w malarstwie, bo na tym się znam, bo jestem i praktykiem, i teoretykiem, staram się pokazywać współczesne malarstwo, które ma dla mnie wartość. I nagrałem ponad 120 podcastów na ten temat, prezentując grubo ponad setkę artystów współczesnych, którzy nie ulegli temu ukąszeniu Duchampa, jeżeli tak możemy powiedzieć, nie ulegli tej modzie awangardowej, tylko pracują w tym duchu, w którym zostały określone już w tradycji heleńskiej cele i funkcje sztuki. Czyli starają się pokazać świat, który może być interesujący i pokazać go w sposób taki, że język, którym się posługują, jest czytelny. Bo w moim przekonaniu istnieją dwa warunki dobrej sztuki. Pierwszy warunek to jest dobre opanowanie techniczne, czyli żmudne siedzenie nad zdolnościami i doskonalenie wartości technicznych, bo jeżeli tego się nie nauczymy, język sztuki jest językiem, czyli jeżeli jakiegoś języka się źle nauczymy, będziemy dukać. Podobnie jest i tutaj. Ten język musimy opanować, jeżeli chcemy w tym języku coś komunikować. Ale nie jest to warunek konieczny, bo przecież znamy dobrze fałszerzy sztuki, tak? Doskonale ten język opanowali. W Polsce istnieje przynajmniej 6 fałszerzy sztuki, gdzie nawet eksperci nie są w stanie podrobionych obrazów poznać dzisiaj. Kiedyś miałem okazję z jednym z nich rozmawiać i pytałem go, dlaczego nie robi nic od siebie, tylko fałszuje czy kopiuje obrazy na zlecenie. I odpowiedział w taki sposób, że pokazał ten drugi warunek, bo powiedział, bo ja nie mam nic do powiedzenia. Ja nie mam nic do powiedzenia na gruncie sztuki, dlatego zajmuję się tylko kopiowaniem. I to jest ten drugi warunek. Jeżeli opanujemy język sztuki i mamy coś wartościowego do powiedzenia, to ta koincydencja może skutkować tym, że z dużym prawdopodobieństwem możemy powiedzieć, że będą to rzeczy wartościowe. Jaki to jest procent? Nie jestem w stanie odpowiedzieć deklaratywnie na to pytanie, natomiast Przez wiele lat poszukuje tych rzeczy i czasami szukanie tych pereł jest wyjątkowo trudne, bo trafiamy do galerii, gdzie musimy przejrzeć około 1000 obrazów i znajdujemy ten jeden, który nam się podoba. Tak? Na pewno nie stanowi to więcej jak 10% sztuki, która obecnie jest propagowana. Ale to są dane czysto szacunkowe z mojego oglądu, tak? Nie jestem tutaj ekspertem.
Mhm. Rozumiem. A czy Pana zdaniem bez instytucjonalnego wsparcia, bez tych wszystkich państwowych galerii, muzeów i tak dalej, ta sztuka współczesna i ten kicz, ta właśnie to, o czym tu rozmawiamy, byłaby w stanie zaistnieć? No bo jednak wycena takiej łopaty czy czegoś tam zrobionego na środku pomieszczenia, które jest puste, no jest bardzo ciężko wycenialne, a mimo to jesteśmy świadkami, no tutaj w Warszawie nieopodal jest ostatnio podatnika warszawskiego 250 tysięcy złotych kosztowało takie wielkie jajo. No sam budynek Muzeum Sztuki Współczesnej, który powstaje przy Pałacu Kultury, no sam w sobie jest takim klockiem bez żadnego, powiedzmy szczerze, bez żadnej duszy, tak? Więc jakby on właściwie pasuje do tej sztuki współczesnej, bo on niczego sobą nie reprezentuje, prawda? Ale czy bez tego wsparcia finansowego, instytucjonalnego ta sztuka współczesna mogłaby tak wejść na te salony? Czy Pana zdaniem by to jakoś tam było właśnie taką chwilową modą, jakimś tam chwilowym zaczadzeniem się z tą sztuką i potem by to przeminęło?
To jest bardzo trudne pytanie i szczerze mówiąc nie wiem, czy jestem w stanie na nie odpowiedzieć, bo alians pieniędzy państwowych z promowaniem sztuki zawsze wiąże się z tym, że musi być finalnie grupa osób, która wskaże palcem i powie, te rzeczy są wartościowe. To jest bardzo trudne. To jest bardzo trudne, bo pamiętajmy, że często czas weryfikuje te kwestie. I może przydarzyć się tego rodzaju sytuacja, że grupa osób zdecyduje, że na przykład mamy zakup muzealny, tak, i będziemy promować tego artystę, to zawsze znajdą się osoby, które powiedzą, no przepraszam, ale to jest również z moich pieniędzy finansowane i ja tego nie chcę. Ja osobiście widzę, w jaki sposób funkcjonują galerie na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, szczególnie na dole Stanów Zjednoczonych. Mówię o Florydzie, Nowym Orleanie. Tam w większości są galerie prywatne, czyli krótko mówiąc, ktoś, kto widzi pewien potencjał w młodym artyście na przykład, to staje się, tak jak to bywało w renesansie, staje się jego sponsorem, zakłada galerię i oczywiście też nie ukrywajmy, czerpie z tego finansowe korzyści, ale one są obopólne. I tutaj nikt nie może wnieść pretensji, że z państwowych, przepraszam, pieniędzy jest finansowana ta forma sztuki. Dlatego ja bym bardziej widział tego rodzaju rozwiązania. To się zaczyna też dziać w Polsce. Ja przynajmniej kilka osób znam prywatnych, które sponsorują tego rodzaju działania. Promują sztukę, która dla nich się podoba, tak? I tutaj absolutnie nie ma wtedy tego ryzyka, że ktoś wniesie pretensje o to, że są to państwowe pieniądze.
A ile jest galerii prywatnych w Polsce?
Galerii prywatnych jest No, no to znowu pytanie, z jakim krajem porównujemy, bo jeżeli porównamy to z Włochami czy Stanami Zjednoczonymi, to te galerie są naprawdę na palcach jednej ręki, można policzyć w dużych miastach, ale one są. Jest taka galeria duża pod Poznaniem, jest galeria w Gdańsku, w Warszawie są dwie galerie prywatne. Powoli, powoli zaczyna to się zmieniać, ale myślę, że to jeszcze daleka droga. Natomiast co do tego, co jest wystawione w galeriach sztuki współczesnej, to jest zupełnie odmienny temat, tak? Bo to na to wpływu nie mamy i najczęściej są to różnego rodzaju układy, które są układami personalno-finansowymi, o tak mogę powiedzieć.
A czy zna Pan jakąś galerię prywatną, która wspiera, czy promuje, czy właśnie lansuje te artefakty, o których tutaj wspominaliśmy, właśnie ta łopata, banan, coś tam zrobione na środku i czy jest w stanie przetrwać?
No w pewnym sensie, no galeria Guggenheima choćby, tak? To jest galeria, która bardzo mocno promowała sztukę awangardową, tylko pamiętajmy, że tam szły ogromne pieniądze na wspieranie różnego rodzaju fundacje stały za tym. No jeżeli my popatrzymy, bo to nawet nie mówię o prywatnych galeriach, ale państwowych, no Tate Gallery kilkanaście lat temu zakupiło dzieło Piero Manzoniego Merda d'Artista, czyli przepraszam wrażliwych słuchaczy, gówno artysty, tak? Były to odchody, które były zakonfekcjonowane w kilkudziesięciu puszkach, ponumerowane przez Piero Manzoniego i ta szacowna skądinąd galeria Tate Gallery zakupiła za kilkadziesiąt tysięcy funtów jedną z puszek, tak? Czyli ktoś też stał, ja długo szukałem, co stało za tym, za tą decyzją zakupienia i znalazłem w katalogu coś tak bełkotliwego, że to jest po prostu nie licuje z Tate Gallery, bo było tam napisane, że mamy do czynienia z autentycznym artefaktem, bo pochodzącym bezpośrednio z organizmu artysty. No to chyba więcej nie trzeba.
Przypominam, że rozmawiamy o książce Sztuka współczesna, Anatomia upadku, której autor przed Państwem tutaj siedzi. Jakby Pan miał w skrócie powiedzieć słuchaczom, co w tej książce można znaleźć oprócz tego, co tutaj rozmawialiśmy, i zachęcić do lektury tej książki.
Mam nadzieję, że książka jest napisana przystępnym językiem, to jest przede wszystkim, nie jest książką naukową, od tego zacznę, bo ja oprócz prywatnej inicjatywy, bo to jest książka pisana przez osobę prywatną, czyli Roman Konik bez tytułu profesora, nie jako afiliowany do Uniwersytetu Wrocławskiego. Jest to prywatnie przeze mnie pisana książka, dlatego ona jest pisana też językiem publicystycznym, w taki sposób, żeby to się łatwo czytało. Natomiast są tam poruszone kwestie, które pokazują pewien związek ideologii, szczególnie ideologii komunistycznej, z promowaniem pewnej formy sztuki.
I w jaki sposób się to skończyło wraz z wielkim finiszem wielkiej awangardy, bo postawangarda czy neoawangarda jest czymś zupełnie innym. I pokazuję na pewnego rodzaju, zestawiam ze sobą pewnego rodzaju artefakty z wydarzeniami historycznymi i staram się je umiejscowić na jakiejś takiej scenie historycznej, bo pamiętajmy, że bardzo często możemy czytać analizy Picassa, Duchampa, tak? Ale musimy też pamiętać, w jakim to okresie było, kto był jego sponsorem, w jaki sposób wykluwały się różne pomysły na promocję tej sztuki i widzimy, że te nitki wszystkie gdzieś się potem łączą, tak? Choćby w przypadku Picassa, tak? Bo Picasso jest dzisiaj przedstawiany jako jeden z pierwszych twórców malarstwa abstrakcyjnego, ale też twórca kubizmu i pamiętajmy, że <clears throat> przepraszam, że te formy rozwoju kubizmu, jak kubizm syntetyczny, analityczny, to były pomysły, które absolutnie nie były pomysłem Picassa, to byli ci, którzy chcieli na nim zarobić, tak? A Picasso czuł się jak ryba w wodzie wtedy, pamiętajmy, że był jednym z pierwszych i czołowych komunistów Paryża, tak? Zresztą napisał taki esej, dlaczego zostałem komunistą. Jest przytaczany w tej książce.
Ja ze swej strony, jako człowiek, który ze sztuką nie ma za wiele wspólnego, ale jest po lekturze tej książki, mogę powiedzieć, że rzeczywiście jest napisana bardzo przystępnym językiem i rzeczywiście te kropki, o których pan profesor tutaj wspomniał, rzeczywiście na końcu książki się łączą. Ale jeszcze w ramach takiego bloku reklamowego, czy może przypominającego dla młodszego pokolenia, tutaj mam w ręku drugą, starszą książkę pana profesora, W obronie Świętej Inkwizycji. Książka, która pierwsze wydanie chyba już będzie ze 20 lat, chyba, bo jak sprawdzałem, to w 2004 roku, czyli 19 lat temu pierwsze wydanie, kilka wydań teraz jest przez wydawnictwo Wektory, kilkanaście nawet wydań.
Chyba tak, chyba tak. Już chyba kilkanaście edycji, tak.
No chyba taki bym powiedział książka, która w pewnym stopniu kultowa się stała i odniosła sukces wydawniczy jak na polskie warunki. I w obronie Świętej Inkwizycji takie pierwsze skojarzenie, jeżeli w ogóle byśmy zapytali dzisiaj młodych ludzi, czym była inkwizycja, z czym im się kojarzy, to myślę, że jeżeli w ogóle by odpowiedzieli, że z czymkolwiek im się kojarzy, to raczej by były takie jak ze średniowieczem, tak, że wieki ciemne, tak, zabobony i tak dalej, i tak dalej.
Negatywnie.
I ta książka znakomicie te wszystkie mity, czy takie łatki przyczepione inkwizycji, no rozprawia się z nimi i jakby pan mógł dla zachęty dla młodszego czytelnika, bo skoro już 20 lat jest książka na rynku, to jest nowe pokolenie, które być może jeszcze o tej książce nie słyszało. I jakby pan jednym takim mitem, który jest może pana zdaniem najbardziej niesłusznie przypisywany inkwizycji, jakąś łatkę taką, którą można odlepić, co by było, czym by pan by zachęcił młodzież do sięgnięcia, do zainteresowania się tą tematyką i tą książką właśnie?
Zanim odpowiem na to pytanie, to warto powiedzieć, jak powstawała ta książka. Ona powstała po moich kilku latach pobytu w Rzymie, gdzie miałem okazję dostępu do różnego rodzaju bibliotek i gromadzenia materiałów na temat Świętej Inkwizycji. Te materiały były po raz pierwszy tłumaczone na język polski, dlatego była w pewnym sensie pionierska praca i w zamyśle chciałem wydać dwutomową książkę stricte naukową na temat Świętej Inkwizycji. Namówiony przez właściciela wydawnictwa, skondensowałem tą książkę do pewnej popularno-naukowej formy, która została wydana. Nie nazwałbym jej dzisiaj książką kultową, natomiast niewątpliwie została sprzedana myślę, że w kilkudziesięciu tysiącach egzemplarzy. Co stoi za tym sukcesem edycyjnym, jeżeli tak możemy powiedzieć? Była to książka, która w sposób jasny i zdecydowany sprzeciwiła się pewnemu wyobrażeniu inkwizycji, które funkcjonowało w takim potocznym, w takim codziennym obiegu w mediach, w publicystyce. Oczywiście było kilka artykułów, które w pewien sposób mocno kontestowały ten odbiór inkwizycji. Pisał o tym Rafał Ziemkiewicz, pisał o tym Waldemar Łysiak. Natomiast niewątpliwie w formie książkowej była to pierwsza próba zmierzenia się z tym tematem. Krótko mówiąc, wydaje mi się, że udało się w tej książce zawrzeć najważniejsze odpowiedzi i zdemaskować te kłamstwa, które funkcjonują, bo pamiętajmy, że jeżeli są jakieś fakty, to one nie podlegają różnego rodzaju interpretacjom. Jeżeli podajemy tak naprawdę ilość osób, za którymi wyroków śmierci, za którymi stoi inkwizycja, to podajemy też, winniśmy z takiej rzetelności publicystycznej podać też, ile osób inkwizycja uratowała. Przede wszystkim pamiętajmy, że inkwizycja uratowała Europę Zachodnią przed zalewem rewolty religijnej, którą możemy nazwać herezją. Były to bardzo groźne ruchy i pamiętajmy, że tutaj nie ograniczało się to li tylko i wyłącznie do kwestii religijnych, ale też do kwestii społecznych. Pamiętajmy, że okres średniowiecza to jest bardzo misterny splot cesarstwa i kościoła. Także tutaj inkwizycja, zresztą mało kto o tym wie i w tej książce stawiam te hipotezy i zwracam uwagę, że inkwizycja powstała przede wszystkim jako instytucja, została powołana przez papieża, żeby zunifikować i przestrzec narody, szczególnie północnych Włoch i Francji, przed samosądami, które powstawały. Tak? I tutaj w sposób instytucjonalny inkwizycja miała funkcjonować w takim wymiarze. Natomiast zachęcam wszystkich do zmierzenia się przede wszystkim z prawdą historyczną, bo są tam dokumenty, czy zwracam uwagę na dokumenty, które w zupełnie innym świetle przedstawiają inkwizycję.
Nie wiem, czy jest to lektura pasjonująca, ale dla tych, którzy chcą poznać prawdę, na pewno tak.
No myślę, że to jest bardzo ciekawe takie, można powiedzieć, podpuszczenie czytelnika, żeby jednak sięgnął do tej książki, bo teza rzeczywiście jest bardzo ciekawa, więc w obronie Świętej Inkwizycji, no i oczywiście najnowsza pana profesora książka Sztuka współczesna, Anatomia upadku. Obie książki są dostępne w naszej księgarni. Obie zostały wydane przez wrocławskie wydawnictwo Wektory. Długie jesienne wieczory przed nami, zimowe, więc czas zatopić się w dobrej lekturze przy ciepłej herbacie. Zapraszamy do naszej księgarni po te książki. Dziękuję panu bardzo za obecność i za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.